Używając perły endu, gracz może uciec z jednoblokowego więzienia z bedrocka, jeżeli celuje pod idealnym kątem i glitchuje się przez ścianę. Jednak jeżeli ściana ma dwa bloki grubości, sprawa się robi trochę bardziej skomplikowana. Wtedy możemy postawić łódkę oraz płynąć prosto w ścianę, ale wysiadać tuż przed kontaktem ze ścianą. Dzięki temu możemy oszukać grę, sprawiając, że łódka znajduje się w bloku, a przez to gracz może przebić się przez pierwszą warstwę bloku. Potem znów używamy tego samego buga i przechodzimy przez drugą warstwę. Jednak jeśli ściana ma trzy bloki grubości, to zaczyna się robić jeszcze trudniej. Gdy łódka zostanie wepchnięta do drugiej warstwy bloku, kiedy używamy poprzedniej metody, to gracz musi uderzać łódkę, wsiadać do niej oraz wysiadać w niej w tej samej klatce, a jest to tylko po to, aby podnieść łódkę dosłownie o kilka pikseli w górę. W momencie, gdy łódka jest lekko podniesiona, to gracz znów musi wejść oraz wyjść w tej samej klatce, by zgliczować się pod blok. Następnie zacząć się czołgać, a kolejnie szybko sprintem popchnąć łódkę do przodu oraz w dół. Dzięki temu łódka wchodzi w trzecią warstwę, pozwalając graczowi ledwo do niej wejść oraz uciec, a ja przeżyłem sto dni na płaskim świecie z bedrocka. Kliknij tutaj, aby obejrzeć.